Witajcie kochani bardzo serdecznie na moim kanale Balans. U mnie we Włoszech już właściwie przyszła wiosna. Mamy dzisiaj dziewiętnaście stopni. Ja się z tego powodu bardzo cieszę. Mam nadzieję, że już tak zostanie. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o grapefruicie, a właściwie to o tym, co możemy z niego uzyskać. Wyciąg z pestek grapefruita. Jak sama nazwa mówi, uzyskuje się go z pestek, ale także z tej białej skóry, czyli właściwie z tego, czego my nie chcemy zjeść. Wyciąg z pestek grapefruita ma bardzo silne właściwości antybakteryjne, przeciwgrzybicze i nazywany jest naturalnym antybiotykiem. Ja pierwszy raz wyciąg z pestek grapefruita kupiłam jakieś dziesięć lat temu, było to w Irlandii i poleciła mi go pani, która studiowała medycynę chińską. Wyciąg z pestek grapefruita charakteryzuje się takim cierpkim, gorzkim smakiem. Możemy go używać zarówno zewnętrznie, jak i wewnętrznie. Jeżeli chodzi o użycie zewnętrzne, to możemy go używać między innymi na twarz i może nam zastąpić żel do mycia twarzy. Będzie to polecane zwłaszcza osobom, które borykają się z trądzikiem. Wystarczy zwilżyć twarz wodą, nałożyć dosłownie trzy kropelki tego produktu, wmasować w skórę twarzy i zmyć. Dodatkowo produkt zawiera witaminę C, będzie więc to miało takie działanie rozświetlające na naszą skórę twarzy. Włosy. Można dodawać wyciąg z pestek grapefruita do szamponu w przypadku, kiedy ktoś boryka się z łupieżem. Dosłownie trzy kropelki dodać do szamponu, umyć włosy i dodatkowo będzie miało to działanie takie detoks na skórę głowy. Jama ustna. Można używać także tego produktu w rozcieńczeniu z wodą, z niewielką ilością wodu, wody, dosłownie trzy pięć kropelek, do płukania jamy ustnej. Ja już od dłuższego czasu nie kupuję takich gotowych płynów do płukania jamy ustnej. Tworzę swój własny i właśnie jednym ze składników tego płynu jest wyciąg z pestek grapefruita. Zostawię Wam na dole przepis na mój własny płyn do płukania ust, dlatego że produkt jest naprawdę bardzo skuteczny. Oprócz tego wyciąg z pestek grapefruita w formie rozcieńczonej możemy używać na wszelkiego rodzaju grzybice skóry, paznokci, miejsc intymnych. Jeżeli chodzi o spożycie tego produktu, zaleca się picie dwa razy dziennie szklankę wody i rozcieńczyć od pięciu do dziesięciu kropel tego wyciągu z pestek grejpfruta. Na co? Kiedy my cierpimy na kandydozę, czyli grzybicę organizmu, ale nie tylko. Także w przypadku, kiedy jesteśmy przeziębieni, może, nam, może nas to właściwie wyleczyć z przeziębienia, dlatego że wyciąg z pestek grejpfruta ma działanie antybakteryjne, zawiera witaminę C. Dodatkowo wyciągu z pestek grejpfruta możemy używać w sprzątaniu naszego domu. Można sobie stworzyć swój własny płyn do sprzątania, zmieszać wyciąg z pestek grejpfruta z wodą i w postaci takiego sprayu używać na wszelkiego rodzaju powierzchnie. Będzie miało działanie antybakteryjne, przeciwgrzybicze, jest to produkt sto procent naturalny i bezpieczny. Dodatkowo całkowicie niedawno się dowiedziałam, że na bazie wyciągu z pestek grejpfruta tworzy się produkty do spryskiwania roślin w rolnictwie ekologicznym i można te ym, rośliny ym, spożywać ym, zaraz po tym, jak one zostały spryskane, więc dowodzi to, jak ten produkt jest naprawdę bezpieczny. I ja jako osoba, która skończyła geografię z ochroną środowiska, wszystkich bardzo serdecznie zachęcam do używania takich naturalnych produktów, dlatego że będzie to miało naprawdę duży wpływ na, na nasze środowisko. Na co trzeba zwrócić uwagę, kiedy kupujemy ten produkt? Więc tak, jeżeli chodzi o cenę, to nie jest niska, dlatego że ja za taki um, niewielki produkt tutaj we Włoszech, piętnaście mililitrów, zapłaciłam jakieś um, dwanaście euro. Um, Wydaje mi się, że w Irlandii płaciłam za niego mniej, ale też tam on był dużo bardziej powszechny. Natomiast jest to produkt bardzo wydajny i ma takie mm, wszechstronne zastosowanie, że tak czy inaczej on się opłaca, dlatego że mi taka malutka pojemność wystarczyła tak naprawdę na sześć miesięcy. Zwracajmy jednak uwagę, kiedy go kupujemy, dlatego że ja kiedy kupowałam ten produkt, to pani zaproponowała mi połowę większy i połowę tańszy, ale kiedy zwróciłam uwagę na skład, okazało się, że zawiera konserwant. Więc zupełnie nie rozumiem, dlaczego produkt o takich właściwościach antybakteryjnych i przeciwgrzybiczych musi dodatkowo zawierać sztuczny konserwant. Zwracajmy więc uwagę na skład. Kochani, to wszystko na temat wyciągu z pestek grejpfruta. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie mi komentarz na dole. A ja myślę, że teraz zjem swojego grejpfruta. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!